Alicja Wieniawa-Narkiewicz to 18-letnia przyrodnia siostra Julii Wieniawy, która nieśmiało zaczyna swoją przygodę z showbiznesem, zapewniając przy tym, że wcale tego nie robi. Córka uznanego malarza Konrada Wieniawy-Narkiewicza deklaruje, że marzy o zostaniu artystką. Miała też już okazję szlifować swój aktorski warsztat na planie jednego z seriali. Nastolatka, która kończy właśnie trzecią klasę liceum, postanowiła udzielić pierwszego wywiadu w życiu. Podczas rozmowy skupiła się na przekonywaniu, że nie ma zamiaru zostać celebrytką ani influencerką i ma na siebie zupełnie inny plan niż popularna siostra. Nie mam takiej potrzeby, żeby dzielić się każdym aspektem mojego życia. Nie mam jeszcze takiego skilla jak moja siostra. Ona czuje się w tym jak ryba w wodzie. Za mało robię, żeby móc krzyczeć o sobie. Chcę zapracować na swoje imię i wtedy chwalić się fajną robotą, stwierdziła w rozmowie z Dzień Dobry TVN. Aspirująca artystka zdradziła też, jak reaguje na porównania do starszej siostry. Nie ucieknę przed tym. Jesteśmy siostrami. Jestem Wieniawa. To wpisane w geny, ale jesteśmy jednak innymi ludźmi. Każda z nas idzie swoją drogą, kreuje siebie. To też chcę pokazać, że nie jestem tylko siostrą Julki i że robię swoje rzeczy i po swojemu. Na pewno nie chcę z nią rywalizować na tym polu. To, że działamy w podobnych sferach, jest kwestią przypadku. To nie tak, że chciałam być jak ona. Mam inny pomysł na to, stwierdziła Alicja. Julia Wieniawa zdążyła już ostrzec siostrę, że wystawiając się na świecznik, nie sposób uniknąć przykrych komentarzy. Na pewno były komentarze, które uważam za nieprzemyślane albo za frustrację wylaną na pierwszą lepszą osobę, która się wyświetliła. Najbardziej bolą stwierdzenia, że nic nie zrobiłam i nie osiągnęłam, że to wpływ mojej siostry. A to nieprawda. To krzywdzące, kiedy ktoś mi to odbiera. Każdy musi iść do przodu i robić swoje. Zresztą Julka mnie w tym wspiera i powtarza mi, że to było nieuniknione, dodała Alicja.
As long as long
As long as long
As long as
as long.